M M A kropka P L, Michał Rogoziński, jesteśmy w Olsztynie w klubie Arachion Berkut, z nami Mamed Khalidov. Po dość długiej przerwie mamy trzy tygodnie do walki, czyli do jedenastego marca. Powiedz mi, jak... W ogóle mam wrażenie, że Barnett cię śledzi, bo na każdej gali jest.
Witam, e, też tak podejrzewam. To jest dziwne, na każdej gale A C B on jest i z tyłu zawsze stoi i obserwuje i próbuje mnie udusić. <laughs>
Z tego, co się dowiedziałem, to podobno chodził do, no nie powiem do kogo, ale prosił, dajcie mi Mameda, dajcie mi Mameda. I tu i poza tym nie tylko był na A C B, bo jeszcze K S W w Krakowie, bo też się tam podglądał.
E, wiesz co tam był, ja się cieszę, że dostałem takiego przeciwnika, naprawdę bardzo dobry. E, mówię, no i trzeba, trzeba walczyć z dobrymi przeciwnikami, żeby nie stać w miejscu, tylko się rozwijać cały czas. Mm, e, tak, oczywiście proponowali mu kilka walk, on odmawiał i jakby z jego, z jego strony była chęć zawalczenia ze mną. Ja oczywiście jestem na tak jak najbardziej. E, no i walczymy. No.
Jaką masz wagę teraz?
W tej chwili dziewięćdziesiąt trzy.
E, miałeś, e, już walczyłeś z zawodnikiem w podobnych e, warunkach fizycznych, Kendall Grove, metr dziewięćdziesiąt osiem również. E, chyba wtedy miałeś kogoś do sparingów, e, osobę, która była zdecydowanie wyższa. E, no i nie musiał nikt wskakiwać na oktagon z tarczami, e, jak teraz.
Tak, to, to oktagon to był żart. <laughs> To był taki żarcik sytuacyjny.
No to już przyzwyczaiłeś nas do tego.
E, e, no więc słuchaj, no mamy tu sparring partnerów, no nie mamy tak, jak, takiego wzrostu, wiadomo, tam metr dziewięćdziesiąt dwa, trzy, e, to są zawodnicy ciężcy, też mamy trzech, czterech zawodników, e, którzy pomagają mi tutaj w sparingach, więc e, jeżeli chodzi o sparring partnerów, nie ma problemu, nie? E, wiadomo, że walczyłem, jedną walkę dałem z takim wysokim, z takim wysokim zawodnikiem, ale to nie jest takie duże doświadczenie. No, walczyłem z takim, e, też nie było to łatwa walka, nie wiem, tak ciężko było mi za bardzo podejść do niego. Tak naprawdę wtedy jeszcze miałem, miałem walczyć e, z Manhoefem wtedy, czyli niższym zawodnikiem i zamienili mnie gdzieś tam dwa tygodnie, trzy tygodnie przed walką na, na zawodnika, który, dwa metry, który miał dwa metry wzrostu, więc wtedy nawet nie mieliśmy czasu popracować dobrze pod tego, pod tego przeciwnika. Dzisiaj mamy, dzisiaj mieliśmy do, dość czasu, żeby pracować e, pod, pod Barnata, więc mam nadzieję, że te ułożone, ułożona strategia, taktykę pod niego nam się uda, no ale zawsze mówię tak, że zrobię tyle, na ile pozwoli mój przeciwnik. Więc on też się przygotowuje pode mnie, on szuka moich słabych e, punktów i, i nad tym pracuje, więc to będzie gra taka To kogo szuka?
No, wiemy, że zazwyczaj walki, które przeprowadzasz, kończyły się w tych pierwszej i drugiej rundzie. W maju w tamtym roku ostatnia walka z Azizem Karaoglu miała trochę inny przebieg. Pytanie jest proste dla mnie, czy w, w tej chwili uważasz, że jesteś na tyle przygotowany, jeżeli chodzi o tlen, jeżeli chodzi o wytrzymałość tlenową? Widzieliśmy ostatnio też piękny film, jeżeli chodzi o szybkość. Tutaj z Szymkiem robiliście, oczywiście też w formie żartu, ale jak wyglądasz? Czy jest jakiś, jeżeli możesz zdradzić, plan faktycznie? Nie ukrywajmy, że za chwilę jest kolejna walka się zbliża, to zaraz o tym powiemy, więc chyba będzie ci zależało na tym, żeby jak najszybciej ją zakończyć.
Znaczy wiesz, no to nie można zakładać, że szybko skończę. Ja nigdy nie zakładam, że skończę walkę w pierwszej rundzie. Nigdy tak nie było. Nigdy nie zakładaliśmy. Zawsze robiliśmy, układaliśmy plan pod, do, do jakby trzy rundy całe, cały wymiar walki. I tak robiliśmy i, i ja mam tak przez trenerów założone, jeżeli czujesz i widzisz, że jest okazja, to, to kończ to, jeżeli, jeżeli uważasz, że tak. I, i o tyle mam komfort, że ja nie muszę trzymać się planu, po prostu jak, jak mam powiedziane, masz tylko to robić. Mam taki komfort taki, że chłopacy mówią, że jeżeli będziesz coś czuł, że masz doświadczenie, tyle lat już, żeby, żebyś to robił. Więc jak jest okazja, to wykorzystuję. Nie zakładamy, że, że kończymy w pierwszej rundzie. Ta, ta przerwa, która była, oprócz tego, że tam, no, w tamtej walce wiadomo, no, jaka była, taka była ta walka, tam brakowało czegoś, to coś wróciło, więc ja już nie, nie rozpamiętuję tego, tylko robię teraz to, co kocham dalej i, i to mi sprawia przyjemność. I do tego właśnie wróciłem nie po roku, a tylko po pół roku, tylko po pół roku, więc ta nie było, to nie było roczna przerwa w treningach. Ja trenuję od września, od początku września trenuję już cały czas, więc e, jestem na macie cały czas. E, I ta walka, która będzie jedenastego marca, e, najpierw to trzeba zawalczyć i później już wiadomo, to majowa.
Powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie odnośnie gali najbliższej A C B w Manchesterze będzie walka się odbywać. Jesteś, no dawno nie walczyłeś po pierwsze poza granicami Polski, dwa w innej federacji niż K S W. Co się wiąże z tym, no inna, inna atmosfera, publiczność nie ta sama, ale zawsze powtarzam, że z kolei K S W zrobiło na Wembley galę, której chyba nikt nie przebił do tej pory, jeżeli chodzi, mówię o tutaj oczywiście ukłony w, w kierunku publiczności, bo dała taki doping, że, że jest to niespotykane raczej w Polsce. Karol pokazuje cebulę.
Karol pokazał swoją szczękę, na której napisana jest cebula. No. Nie wiem, co to, co, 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 cokolwiek to miało znaczyć.
Dziękuję, że sprostowałeś.
E, słuchaj, tak, no wyjazd, e, ostatnia walka moja za granicą to było chyba dwa tysiące dziesiąty Japonia. Mm, e, no ale to jest o tyle komfortowo, że tak naprawdę, jak powiedziałeś, no, tam jest w, w Anglii dużo Polaków. E, naprawdę ta gala, która była w Londynie, tą, tą galę K S W, która robiła w Londynie, e, Ja oszalałem tam, jak usłyszałem ten doping. No ci ludzie, wiesz, oni są spragnieni czegoś, oni są poza, poza Polską, pracują tam i tęsknią za swoim krajem. Jak coś polskiego tam przyjeżdża, jakaś gala polska albo po, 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 polscy zawodnicy walczą tam, to oni przychodzą właśnie, mi się wydaje, tak jeszcze z większym, z większą chęcią, bo tęsknią za swoim krajem i też chcą zobaczyć e, zwycięstwo, swoje, coś, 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 co jest e, ich, to co jest z Polski, więc mam nadzieję, że tym razem też e, przyjdą, będą dopingować Polaków. E, tam walczą również ja, Asłan i jeszcze mm, kilku zawodników z Polski. O ile pamiętasz, kto tam jeszcze?
W sumie czterech jeszcze jest z Łodzi, od Zabora, chłopak.
E, Andryszak chyba, tak?
E, nie, Andryszak nie.
Andryszak nie walczy?
E, zaraz zobaczymy. E, nie mówi, nie, nie, reguła jest taka, że nie mówimy o tym, czego nie pamiętamy do końca mamy.
No ale każdy...
Ale ty wiesz, jako doświadczony zawodnik.
Dokładnie. Ale i po prostu tak wiesz, powiedziałem, tak mi się wydaje. No ale jest, jest tak czterech, pięciu Polaków walczy, więc e, liczymy na doping e, i, i, to, że, i to, że to będzie za granicą, to nie będzie problem, bo jednak Polacy jak przyjdą, to, to będzie podobna atmosfera jak, jak w Polsce.
Jak na K S W. A to, że to jest A C B gdzieś tam związane z twoimi korzeniami, to też ma znaczenie dla ciebie?
Tak, oczywiście ja powiedziałem, że jedyną, jedyną, jedyną organizacją, którą chciałem walczyć poza K S W, jest to A C B. E, mówiłem o tym już od dwóch lat, gdzieś tam w kuluarach chodziło, że chciałem zawalczyć, K S W na to pozwoliło i, i jakby tutaj no po prostu no, miałem ochotę zawalczyć w A C B i za granicą i udało się. I z tego powodu się cieszę.
Golisz brodę sam, czy chodzisz do barbera?
Nie, sam, sam, wiesz.
E, trochę mam... Ja nie, ja sam sobie golę. Ale mam wrażenie, odnoszę takie wrażenie, że ta walka z Luke'em Barnettem troszkę jest w cieniu walki z Borysem Mańkowskim. Chciałbym, żebyś tylko powiedział, jak wyglądała, jak wyglądało to zestawienie z twojej strony. Czy chciałeś, żeby ta walka się odbyła? Z tego, co ja ustaliłem akurat, to podobno będziecie się wbili w kategorii wagowej do osiemdziesięciu dwóch kilogramów.
Chyba tak. Chyba tak. No, czy co, co ta walka? No zaciekawiła mi to, ta opcja, no, no, no bardzo. Jak usłyszałem e, propozycję Borysa, później rozmowę z K S W, z właścicielami K S W, no jest to fajny pomysł i też chyba się spodobało kibicom, więc to zróbmy to.
Mm. Mm.
Jak najbardziej. Uważam, że, uważam, że Borys to jest naprawdę zagrożenie duże, to jest znakomity zawodnik, szybki, dynamiczny, młody. Widzimy, jak się rozwija, widzimy, jak walczy. Ostatnia walka też pokazała, że jaki jest w formie. Jak najbardziej. Ja, to dla mnie też jest to wyzwanie. No, to jestem jakby, wiesz, no, młody zawodnik, który chce, który chce pokonać cię i, i, i tam gdzieś wywiad, słyszałem jego wywiad, że po prostu no, no chciałby zawalczyć jak najbardziej. Ja też, no dlaczego nie? No bo to jest tak naprawdę coś nowego. Dwóch, dwóch mistrzów z różnych wag spotykają się gdzieś tam pomiędzy. Mi się to podoba i ludziom też.
Nie chcę też przedłużać, bo jest trochę tych pytań, powiedz mi, bo ten okres, który No, miałeś przerwę i też go wykorzystałeś fajnie, kilka rzeczy się pojawiło, między innymi piętnastego marca będzie premiera książki Szczepana Twardocha Lepiej byś tam umarł. Czy ty możesz mi powiedzieć, dlaczego taki kontrowersyjny tytuł i co jest z tym związane?
Wiesz co, to jest... E, każdy etap mojego życia coś znaczył dla mnie i czegoś zmienił moje życie. Każde decyzje, które podejmowane były, każdy... E, przeważnie to są, to są rzeczy, które przekazywał mi ojciec i na pewnym etapie, tak kiedyś mi powiedział, w jednej sytuacji.
Mhm.
I, i to warto przeczytać tą książkę i tam się dowiedzieć, o co chodzi. Mm, a więc tytuł książki jest taki: Lepiej byś tam umarł. A, to jest taki cytat mojego, mojego ojca. No.
A w, w książce wspomniałeś o tym, że dotykasz redaktora M M A?
Że... <laughs> E, nie, ominąłem to. A którego?
A, jest taki jeden. A wy co? Powiedz mi, bo nie spytałem też jeszcze o to, żeby rozluźnić e, sytuację, bo ja słyszałem, że tą S osiem, piękne Audi, które miałeś, no to już go nie masz.
Nie no, nie mam, no, pojeździłem trochę tym. Ja lubię auto zmieniać, lubię...
No ale mamy, ale tam jakiś podobno był dzwon.
Dzwon, dzwoneczek był, dzwon, no nie, delikatnie tam gdzieś tam przyhaczyłem przodem, wiesz, to raz mi się zdarzyło, za bardzo, za bardzo, wiecie, gaz nacinałem, <laughs> za bardzo, wiecie.
Tak? Tak? Pocisnąłem było, tak? Ale nie, ale zdrowotnie wszystko było w porządku.
Nie, tam delikatnie po prostu wyłączyłem wszystkie systemy antypoślizgowe i w zakręt wszedłem za mocno i wcisnąłem gaz do dechy. Okazało się, że mam stare opony, było na nim, wiesz.
A.
I bokiem poszedł, poszedł sobie, poszedł, zatańczył i wszystko okej.
Ostatnio pancerne Audi wylądowało na drzewie, bo Seicento go załatwiło. Słyszałeś o tym? Beata Szydło?
Pancerne Audi?
No, rządowo jechała. No, taka sytuacja.
A, słyszałem.
Seicento bezpieczniejsze po prostu.
Seicento, no.
Może przemyślisz. Na holenderskim gazie.
Podobno, podobno chłopakowi się oberwało.
Tak. No, ale już mu dali sto, zebrał sto dziesięć tysięcy czy sto trzydzieści na nową furę, więc spoko.
To okej, no.
E, jeszcze jedna rzecz. Sylwester Latkowski. Em, reżyser y, robi dokument na twój temat. E, też tak piękny zrobił, już zrobiony jest. W maju widziałem, że były tu zdjęcia robione ostatnie. E, Moja walka. Dlaczego taki tytuł? I o czym ten film będzie?
No to jest... Film tak naprawdę to nie jest o fajerwerkach fajnych. Pokazane jest M M A z drugiej strony, jak to wygląda, jak to jest ciężko. Jaka ciężka praca, ile ludzi tam pracuje i jak, jak, jaka to jest praca od, od kuluarów, no tak naprawdę. Fajny film, fajnie to zrobił, fajnie to pokazał, nie spodziewałem się. Nie wiedziałem, czego się po nim spodziewać, bo E, tak naprawdę wiemy tej walki, film Klatka i tak dalej, trochę kontrowersji były, było z tym, że środowisko M M A nie za bardzo było zadowolone z tego, jak to przedstawione zostało w tym filmie. No ale takie, wtedy były takie czasy.
To był dwa tysiące trzeci rok, to inaczej.
Ta, takie czasy były i nikt nie znał M M A, tak, więc on tak to, tak to wyglądało niestety wtedy. Dzisiaj tak to inaczej, dzisiaj to inaczej wygląda. Dzisiaj Lotkowski lepiej więcej wie, więc i, i zobaczy, co to jest ten sport. No i coś fajnego zrobił, no i bardzo mnie to cieszy, więc warto będzie obejrzeć. dziewiątego maja będzie premiera filmu w Warszawie, tylko dokładnie jeszcze nie wiem w jakim, w jakim kinie.
Fajnie, bo pierwsza premiera tej książki piętnastego marca, czyli akurat cztery dni po walce w Manchesterze. Później film, no, gala dwudziestego siódmego maja K S W, Koloseum. W ogóle macie bardzo ładny plakat. Gladiatorem jesteś.
No, byłem na, na sesji zdjęciowej, no. Tak, to mają pomysł fajny, no bo to jest wiadomo, że to jest stadion, Koloseum i tak dalej, to jest wielkie wydarzenie. Wiesz, no sześćdziesiąt tysięcy ludzi, wiesz, to jest, to jest historyczne wydarzenie.
Mhm.
Gdzieś tam fajnie to ubrali, to kolejny raz fajnie to ubrali tą galę w takiej, taką oprawę, więc ja tam zadowolony jestem, zadowolony.
Ale sądzisz, hmm? sądzisz, że się uda faktycznie zapełnić te sześćdziesiąt tysięcy miejsc?
No ja myślę, że tak, no ale to, jest, to nie tylko, że walki będą, to trzeba zrozumieć, że K S W robi pomimo, pomimo pomimo tego, że robi dobre, dobre zestawienie i, i dobre walki pokazują chłopacy czy dziewczyny, ale również też jest to wielkie show. Naprawdę tam na żywo, jak się na żywo jest, to jest inaczej.
Może wejdzie w tym ręczniku tu. Będzie ze mną rozmawiał później.
A on trochę do sa- po saunie przyszedł, wiesz? Więc wiesz, tam e, tym bardziej, że na stadionie, wiesz, co tam będzie się działo. Warto przyjść i myślę, że to stadion będzie zapełniony.
Mamed, ja życzę ci na pewno tego, żeby motywację, wydaje się, masz po tej przerwie. Zdrowia ci życzę, bo masz dwóch młodszych przeciwników od siebie i no to nie da się ukryć i na pewno ta żądza z ich strony i ta chęć wygrania jest też równie wysoka. Z mojej strony to wszystko. Fajnie było z tobą porozmawiać po tej przerwie.
Dziękuję również.
Bez macania było nawet, więc było okej.
Czekaj, no. To nie może być mocno. Jest forma. Sylwek! Ile, ty ma, ile masz, Siemano, ile masz wzrostu? dziewięćdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt jeden.
To z nim sparujesz.
No, no z nim między innymi dociąża mnie bardzo dobrze, nie? No to jest różnica no, dziewięć centymetrów, no to jest sporo różnica, no ale okej, no mniej więcej.
Tak.
No dobra, to dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Kibicujcie, bądźcie, oglądajcie.